Twój tata wie, że jesteś u mnie?
Wie.
I co powiedział?
Pierdol to, co tam się będzie działo. <laughs>
Grzegorz! Ale przecież wiesz, że ja twojego tatę w latach dziewięćdziesiątych my się znaliśmy, byliśmy kolegami z pracy.
Ja, tak.
Co się z nim stało?
Nie, no stało się to, Kuba, że czasami rzucasz na, na wiatr słowa, które bardzo ranią. O, o tacie powiedziałeś kilka zdań, czy napisałeś, takich bardzo krzywdzących, ale no tak.
Żartobliwie, ironicznie, no nie wszyscy jesteśmy ze spiżu. O mnie też pisz.
Wiesz co, czytałam teraz bardzo dobrą książkę, jeżeli mogę polecić, Małgorzaty Halber-Hałas.
Znam książkę Małgorzaty. W ogóle uważam, że Małgorzata Halber jest bardzo czujną obserwatorką rzeczywistości.
Bardzo czujną. I tam jest właśnie bardzo dużo o tym, co się teraz dzieje w przestrzeni internetowej.
Tak.
Nie wiem, czy czytałeś akurat tę pozycję. O tym, jak szydzimy z siebie dzisiaj, ile jest jadu w nas.
Ale poczekaj, nie, nie, nie stosujmy skali jadu do ironii, do sarkazmu, do pewnego świeconego cynizmu, bo ja mam wrażenie, dowcipem, ja na przykład, ja na przykład dowcipem przytulam ludzi.
Łatwo bardzo tą cienką granicę przekroczyć.
Uważam, że ja ich przytulam.